Od pokoleń rzeka Guadalupe jest źródłem życia w regionie Texas Hill Country, ale 4 lipca 2025 roku ta rzeka zmieniła się nie do poznania. Coś bardzo niebezpiecznego. Aby zrozumieć, co się stało tamtego ranka, musimy poznać wcześniejsze wydarzenia. Centralny Teksas przechodził przez jedną z najdłuższych susz w historii. Prawie 4 lata wyschniętej ziemi i kurczących się zasobów wody. Narodowa Administracja Oceaniczna i Atmosferyczna podaje, że 20 hrabstw objętych deklaracją katastrofy powodziowej miało łącznie 180 tygodni poważnej suszy od końca 2021 roku do lipca 2025 roku. 60% tych hrabstw było dotkniętych umiarkowaną lub ekstremalną suszą. Poziom wód wodonośnej Edwardsa jest najniższy od 1993 roku. Jezioro Medina miało tylko 2% wody. Krajowy Zintegrowany System Informacji o Suszy odnotował, że region przechodził przez jeden z najdłuższych okresów suszy w historii, co poważnie wpływało na rolnictwo, zasoby wodne i ekosystemy. Pod koniec czerwca 2025 na Zatoce Meksykańskiej powstał sztorm tropikalny Barry. Choć uderzył w ląd w Meksyku przed osłabnięciem, jego pozostałości odegrały kluczową rolę w późniejszych wydarzeniach. To, co nastąpiło później, nazwano pogodowym biczem, nagłą zmianą skrajnych warunków środowiskowych, która potęguje skutki ekstremalnych zjawisk. Przeskok od dotkliwej suszy do opadów, które zdarzają się raz na 1000 lat, może spowodować katastrofalne warunki. I właśnie to się stało. Ta część Teksasu nie bez powodu nazywana jest Aleją Nagłych Powodzi. Ziemia w tej części Teksasu to głównie strome zbocza z wapienia, pokryte cienką warstwą gleby, więc kiedy pada deszcz, woda szybko spływa, kierując się do rzek. 2 lipca meteorolodzy śledzili pozostałości po burzy tropikalnej Barry, która wtopiła się w szerszy front wilgoci z nad wschodniego Pacyfiku. To okazało się katastrofalne. To stworzyło zjawisko znane jako rzeka atmosferyczna, czyli skoncentrowany korytarz pary wodnej w atmosferze. Kiedy te rzeki atmosferyczne docierają do lądu, mogą uwolnić ogromne ilości deszczu w krótkim czasie. Ilość wody przemieszczającej się przez atmosferę była najwyższa, jaką kiedykolwiek odnotowano w lipcu w tym regionie. Nadchodził najcięższy deszcz, jaki można sobie wyobrazić. 3 lipca o godzinie 13:18 wydano ostrzeżenie przed powodzią dla hrabstwa Kerr i okolicznych terenów. Ostrzeżenie przed opadami od 2,5 do 7,5 cm deszczu, miejscami do 18 cm.
O 18:10 wydano kolejne ostrzeżenie o możliwych gwałtownych powodziach i intensywnych opadach w środkowym Teksasie tej nocy. Do godziny 23:41 3 lipca warunki pogorszyły się na tyle, że Narodowa Służba Meteorologiczna wydała pierwsze z wielu ostrzeżeń przed gwałtowną powodzią dla pobliskiego hrabstwa Bandera. Kiedy rozpoczął się 4 lipca, większość mieszkańców hrabstwa Kerr spała, nieświadoma katastrofy rozgrywającej się wokół nich. Tuż po północy rzeka Guadalupe podniosła się o 3 metry w zaledwie 15 minut. O godzinie 1:14 Narodowa Służba Meteorologiczna wydała drugie ostrzeżenie przed nagłą powodzią dla części hrabstw Bandera i Kerr. Wysłano bezprzewodowe alerty alarmowe na telefony komórkowe. O 4:03 ogłoszono alarm powodziowy w Hunt i Ingram, wzywając mieszkańców do natychmiastowego opuszczenia nisko położonych terenów. Ostrzegano, że opady sięgające 4 cali na godzinę nadal będą nawiedzać już nasycony wodą teren. Rzeka Guadalupe w miejscowości Hunt podniosła się w ciągu ponad 20 stóp. O 4:22 rano strażak z Ingram rozmawiał z dyspozytorem biura szeryfa. Znak Guadalupe Schumacher na autostradzie 39 znajduje się pod wodą.
Czy możemy wysłać powiadomienie Code Red do mieszkańców Hunt, by znaleźli wyżej położone miejsce lub zostali w domu?
Cholera, musimy to zatwierdzić z naszym przełożonym.
Pierwszy alert Code Red został wysłany dopiero po 90 minutach, a niektóre wiadomości dotarły do mieszkańców dopiero po prawie 6 godzinach. To opóźnienie stało się kluczowym punktem w śledztwach dotyczących reakcji na katastrofę. System miał wysyłać automatyczne połączenia, krótka wiadomość tekstowa i e-maile do osób znajdujących się w strefach zagrożenia, ale został przeciążony liczbą alertów. Na dodatek proces zatwierdzania wysyłania powiadomień alarmowych miał wiele etapów i wymagał akceptacji przełożonych, których trudno było osiągnąć w nocy. Rzeka Guadalupe wciąż podnosiła się w niespotykanym tempie, o 26 stóp w ciągu około 45 minut. O 5:10 rano wodowskaz na rzece w Hunt wskazał rekordowe 37,52 stopy najwyżej w historii, przekraczając poziom powodzi z 1987 roku, gdy zginęło 10 osób. Poziom był zapewne jeszcze wyższy, lecz siła powodzi sprawiła, że urządzenie przestało działać, prawdopodobnie uszkodzone przez wodę. O godzinie 5:34 rano wydano kolejne ostrzeżenie o nagłej powodzi dla Kerrville i Centerpoint, ostrzegając przed dużą i śmiertelną falą powodziową przemieszczającą się w dół rzeki Guadalupe. Do świtu rzeka Guadalupe w Kerrville w ciągu zaledwie 2 godzin podniosła się z 2 stóp do ponad 30 stóp głębokości.
Obóz Mystic był jednym z najbardziej dotkniętych miejsc. Obóz Mystic to letni obóz dla dziewcząt nad rzeką Guadalupe. Instytucja ta była ceniona w regionie wzgórz przez niemal 100 lat. Tej nocy było tam około 750 dziewcząt, wiele w domkach na terenie uznanym przez Federal Emergency Management Agency za specjalny obszar zagrożenia powodziowego. Zasadniczo chodzi o tę część równiny zalewowej, która jest najbardziej narażona na szybko płynącą wodę powodziową. Właściciele uznali, że nie wszystkie domki są naprawdę zagrożone, więc skorzystali z procedury odwoławczej Federal Emergency Management Agency, aby przeklasyfikować budynki znajdujące się poza równiną zalewową. To legalny krok, krytykowany za zachęcanie do ryzykownej zabudowy na terenach zagrożonych powodzią. Zwykle właściciele mieliby rację, ale to nie była normalna sytuacja. Wielu rodziców nie wiedziało, że dyrektor obozu Dick Eastland popierał środki bezpieczeństwa przeciwpowodziowego od powodzi w 1987 roku. Współpracował z urzędnikami lokalnymi, tworząc system wczesnego ostrzegania z wodowskazami i protokołami komunikacyjnymi. Niestety, z biegiem lat utrzymanie tego systemu zostało zaniedbane i do roku 2025 większość z niego była niesprawna. Nawet gdy działał, opierał się na wizualnej kontroli podnoszącego się poziomu wody. Nie było żadnego automatycznego systemu ostrzegania. O 2:30 w nocy dyrektor obozu, Dick, otrzymał alert powodziowy i rozpoczął ewakuację, gdy rzeka gwałtownie się podnosiła. Problem polegał na tym, że obóz Mystic nie miał odpowiednich procedur ewakuacyjnych ani systemów komunikacji awaryjnej. Ich protokoły powodziowe były przestarzałe, a personel nie miał jasności co do tras ewakuacyjnych i miejsc zbiórki. Awaryjna komunikacja w obozie opierała się głównie na krótkofalówkach, które okazały się niewystarczające podczas kryzysu, ponieważ personel został rozdzielony i komunikacja się załamała. Mimo chaosu Dick i personel zrobili wszystko, by uratować dziewczynki. Walcząc z wodą, przedzierali się, by wszystkich zabrać na wyższy teren. Dla niektórych to nie wystarczyło. Dick wraz z co najmniej 26 innymi osobami został porwany przez wodę. To był dopiero początek. Rankiem 4 lipca służby ratunkowe rozpoczęły szeroko zakrojoną akcję ratunkową. Do końca dnia co najmniej 237 osób zostało uratowanych z powodzi, w tym 167 osób ewakuowanych z drzew i dachów za pomocą helikoptera. Departament Bezpieczeństwa Publicznego Teksasu, Departament Wojskowy Teksasu, Departament Parków i Dzikiej Przyrody Teksasu, Zespół Zadaniowy 1 Uniwersytetu Teksańskiego, A ampersand. Po polsku.
IM oraz lokalne służby ratunkowe pracowały bez wytchnienia, aby dotrzeć do wszystkich uwięzionych przez gwałtownie podnoszącą się wodę. Służby ratunkowe miały trudności z powodu przerw w łączności, zablokowanych przez gruzy dróg oraz ogromnego obszaru poszukiwań wzdłuż rzeki Guadalupe. Jak podały wiadomości ABC do 8 lipca, uratowano ponad 440 osób. Niestety liczba ofiar śmiertelnych wciąż rosła, ponieważ ekipy poszukiwawcze znajdowały kolejne ciała. W akcji uczestniczyły zespoły z co najmniej 12 stanów Stany Zjednoczone Ameryki w Meksyku, w tym miejskie jednostki poszukiwawczo-ratownicze, ratownictwo wodne i operatorzy dronów. Powstało centrum dowodzenia, w którym rodzice szukali informacji o dzieciach z obozu Mystic i okolic. Akcja ratownicza szybko się rozrosła, obejmując zespoły z całego kraju. Ponad 2000 ochotników pomagało w działaniach ratunkowych tylko w hrabstwie Kerr, w tym żołnierze Gwardii Narodowej, zawodowi ratownicy, psy tropiące oraz ratownicy wodni. 9 lipca Narodowa Agencja Aeronautyki i Przestrzeni Kosmicznej wysłała dwa samoloty do wsparcia akcji ratunkowej władz stanowych i lokalnych. Te samoloty mogły wykrywać zalania pod koronami drzew i widzieć przez roślinność dotkniętą deszczem. Było to niezbędne dla akcji poszukiwawczo-ratowniczych, dostarczając kluczowe dane na miejscu. Na przykład było to kluczowe w lokalizowaniu uwięzionych ocalałych na gęsto zalesionych terenach wzdłuż rzeki Guadalupe. Następnie, gdy wysiłki ratunkowe nabierały rozpędu, natura zadała kolejny cios. 13 lipca w tym rejonie wystąpiły ulewne deszcze, które spowodowały kolejne powodzie. Ta druga fala deszczu, choć nie była tak intensywna jak ulewa z 4 lipca, spadła na już nasiąkniętą ziemię i cieki wodne, które były przepełnione wcześniejszą powodzią. Rzeka Lampasas podniosła się o ponad 9 metrów. To wywołało kolejne akcje ratunkowe i ewakuację oraz zmusiło służby do czasowego wstrzymania działań wzdłuż rzeki Guadalupe, aż sytuacja się poprawiła. Podczas gdy zespoły wzdłuż rzeki Guadalupe czekały, aż deszcz ustanie, w kilku hrabstwach, w tym Lampasas, San Saba i Schleicher, prowadzono akcje poszukiwawczo-ratownicze. Texas Task Force One oraz Texas Parks and Wildlife rozpoczęły akcje ratunkowe na wodzie wzdłuż rzeki Lampasas. Do 15 lipca pogoda w końcu się uspokoiła, co pozwoliło wznowić działania poszukiwawczo-ratownicze z pełną mocą. W miarę jak działania ratunkowe trwały, narastały napięcia polityczne dotyczące finansowania i odpowiedzialności. Gubernator Greg Abbott zwołał specjalną sesję legislatury Teksasu, aby zająć się finansowaniem pomocy powodziowej, ale sprawy szybko utknęły w partyjnych sporach dotyczących kwestii niezwiązanych z powodziami. Ofiary powodzi czuły się wykorzystywane jako pionki polityczne, podczas gdy desperacko potrzebowały pomocy przy usuwaniu gruzu, odrzucanych roszczeniach ubezpieczeniowych i usuwaniu pleśni.
Mieszkańcy podkreślali, że Abbott mógłby użyć swoich uprawnień budżetowych w sytuacjach nadzwyczajnych, by od razu przeznaczyć 70 milionów dolarów na naprawy domów, usuwanie gruzu i opiekę psychiatryczną, bez zgody legislatury. W połowie sierpnia sytuacja polityczna zaczęła się zmieniać, gdy ofiary i ich rodziny zeznawały przed komisjami legislacyjnymi. Rodzice dzieci, które zmarły w obozie Mystic, składali zeznania przed Komisją Senatu Teksasu, popierając ustawę numer 1 mającą podnieść standardy bezpieczeństwa w obozach młodzieżowych w całym stanie. Przedstawili wzruszające świadectwa dotyczące swoich dzieci i skrytykowali brak odpowiednich systemów ostrzegania, planów ewakuacyjnych oraz środków bezpieczeństwa w obozie. Ustawa wymagałaby, aby w każdym domku położonym na terenach zalewowych znajdowały się awaryjne drabiny dachowe, opracowania planów ewakuacji na wypadek nagłych powodzi, stworzenia linii sukcesji dla lokalnych urzędników podczas katastrof oraz uproszczenia procedur zgłaszania ofiar. Ustawa nakłada obowiązek corocznych ćwiczeń ewakuacyjnych na wypadek powodzi, posiadania sprawnych radiostacji pogodowych z zasilaniem awaryjnym oraz instalacji monitoringu poziomu wody, jeśli obóz jest do 500 stóp od cieku wodnego. Ustawa nakłada również obowiązek na obozy, aby przed przyjazdem dzieci przekazywały rodzicom informacje o swoich planach reagowania kryzysowego oraz historii powodzi. Zeznania wykazały, że już w 2016 roku szeryf hrabstwa Kerr popierał wprowadzenie systemu ostrzegawczego z syrenami, lecz część urzędników obawiała się hałasu w razie przypadkowego uruchomienia. Rozmowy o finansowaniu i budowie systemu trwały do 2021 roku, lecz nie osiągnięto kompleksowego rozwiązania. Hrabstwo Kerr w 2017 i 2018 roku ubiegało się o rządowe dotacje na sprzęt i modernizację systemów pomiaru wody oraz stronę z bieżącymi informacjami dla mieszkańców, lecz wnioski odrzucono. Emocjonalne zeznania pogrążonych w żałobie rodziców poruszyły wszystkich. Do 20 sierpnia legislatura uchwaliła 6 ustaw dotyczących powodzi i pomocy w sytuacjach kryzysowych, w tym jedną przeznaczającą setki milionów z funduszy stanowych na działania związane z odbudową. Gdy wody opadły, pełna skala zniszczeń stała się jasna. Szacuje się, że liczba ofiar śmiertelnych wyniosła około 135, z czego 117 w hrabstwie Kerr, co czyni to najtragiczniejszą powódź śródlądową w Stany Zjednoczone Ameryki od powodzi na rzece Big Thompson w Colorado w 1976 roku. Wpływ ekonomiczny był ogromny, a straty materialne przekroczyły 2,3 miliardy dolarów.
Ponad 4200 domów zostało zniszczonych lub poważnie uszkodzonych. Kluczowa infrastruktura, w tym mosty, drogi i oczyszczalnie ścieków, będzie musiała zostać odbudowana. Na sierpień 2025 roku trzy osoby wciąż były zaginione w wyniku powodzi, w tym 80-letnia dziewczynka z Camp Mystic. Wiele rodzin dotkniętych tragedią w Camp Mystic założyło grupy rzecznicze, aby domagać się lepszych przepisów bezpieczeństwa w obozach letnich w całym kraju. Gubernator Greg Abbott przedłużył stan klęski żywiołowej w powiatach dotkniętych lipcowymi powodziami, utrzymując nadzwyczajne przepisy i wsparcie stanowe dla ratowników. Proklamacja obejmuje 20 powiatów w środkowym Teksasie, ze szczególnym uwzględnieniem powiatu Kerr, gdzie doszło do największej liczby ofiar śmiertelnych. Wody rzeki Guadalupe opadły, jednak skutki powodzi w Teksasie w 2025 roku będą odczuwalne przez pokolenia. Rzeka, choć zabrała wiele tym społecznościom, nadal jest piękna i kluczowa dla regionu. Ale teraz pojawił się nowy szacunek dla jej siły oraz determinacja, by być przygotowanym, gdy wody znów się podniosą. Jeśli uznałeś ten film za interesujący, rozważ subskrypcję. To bardzo pomaga.